Widzicie, Rambo się tutaj leni. No widzicie, leni się. Się leni ten kotek nasz. Pytacie się, ile ma już lat? O, 3 lata ma. Najspokojniejszy kotek z tych kotków, co mieliśmy. Jest taki spokojny. Wystarczy, że ja przyjdę, czy Gośka, to już leci za nami. Się cieszy. Chyba słyszę mruczenie mu. Tak. Zadowolony jest. No i się położył. O, rozciąga się. Widzicie? On jest fajny. O. O. Fajny kotek. Spokojny. Nie atakuje ludzi. Spokojny jest. O wiele spokojniejszy. Lubi z nami spać. Przychodzi w nocy, gnieci nas. Albo włazi na nas. Pomruczy, pomruczy i się kładzie koło nas i śpi. Fajny kotek. Co mały? A, mruczenie i głaskanie cię. Ładny kolorek. Jest dobrze wyuczony po prostu. Nie drapie. Nie gryzie. Jest spokojnym kotkiem naszym. Tylko strasznie miauczy, jak my coś gotujemy, coś robimy, smażymy czy coś. On musi pierwszy być przy nas, żeby mu coś spadło.
Taki typ kotka jest. Się nauczył skubaniec. Ojej, tak. O, i łepek. I lulu. Pozdrawiam widzów, którzy oglądają nas. Trzymajcie się w następnym odcinku. Bec.